Ja generalnie jestem bardzo uśmiechniętym człowiekiem i bardzo dużo się uśmiecham. Natomiast gdzieś tam w dzieciństwie, kiedy wypadły zęby mleczne i zaczęły pojawiać się te stałe, okazało się, że jeden z moich ząbków zaczął nachodzić na inne. I to nie była zmiana jakaś symetryczna, tylko to było po jednej stronie. I trafiłam wtedy na NFZ w mojej rodzinnej miejscowości do ortodonty, który stwierdził, że wystarczy tylko wyrwać jeden ząb po jednej stronie, żeby jakby ten jeden ząbek wystający się zmieścił. To nie była to najlepsza <laughs> decyzja, bo jak się okazało, jeżeli zrobimy taką zmianę niesymetrycznie, to cały uśmiech zaczął się przesuwać. <clears throat> Także leczenie nie było jakimś spektakularnym sukcesem. No a przez to, że często się uśmiecham, no to to mi troszeczkę doskwierało jednak, że widać, że nie jest to równe, że nie jest to ładne. No ale ja tego nie widziałam jakby, tylko to było tylko we mnie takie uczucie, że to nie jest przyjemne. Natomiast widzieli to inni i potem ja oglądałam siebie na zdjęciach i no nie potrafiłam ukryć uśmiechu, <laughs> bo taka już jestem, ale niestety było to bardzo niekomfortowe. Dlatego gdzieś już na ostatnim roku studiów, właśnie te 3 lata temu, zdecydowałam się, że czas najwyższy coś z tym zrobić i wtedy czytałam dużo różnych opinii w internecie, pytałam znajomych, kogo, co, gdzie polecają i tak trafiłam właśnie tutaj. To była ogromna radość, to była taka radość, to w ogóle ja przyszłam tutaj na zdjęcie aparatu, była chyba jakaś 19 i wyszłam z gabinetu, była 21. Ja tak bardzo chciałam wszystkim się pokazać, a nikomu nie mogłam, <laughs> bo to już było późno. Jak wróciłam do domu, moja siostra pracuje w szpitalu zmianowo, już spała, bo musiała wstać rano o 5, więc nawet nie mogłam się do niej uśmiechnąć. Więc po prostu zrobiłam sobie zdjęcie i wysłałam do mamy. To była pierwsza osoba, której pokazałam: mamo, zobacz, mam już swój uśmiech nowy i piękny. Zdecydowanie jestem bardziej pewna siebie, bo nadal się uśmiecham, ale już bez tego takiego lęku, że jest nierówno, jest krzywo, jest coś tak, że może nie wygląda to dobrze. I taka ulga, że już po wszystkim, no bo też nie oszukujmy się, leczenie ortodontyczne wymaga <laughs> pewnej wytrwałości i cierpliwości, także ulga, że już po wszystkim i ogromna wdzięczność, że nie ma już tej niepewności siebie.
Bringing out the fire, bring on all the lightning. 'Cause I'm looking for a hero, look inside the mirror. I find one, oh, carry the hurt when it gets too hard. Pick it up, dust it off, and I fall down 11, I get up. Yeah, I can save myself.